No i teraz, teraz karny, tak.
Khedira karny!
Teraz,
Rzut karny dla Realu Sociedad. Sami Khedira ogląda pewnie żółtą kartkę. Tak jest.
teraz to zupełnie inna historia. Ewidentnie zmienił tor lotu piłki Sami Khedira.
No i uwaga, w bramce Realu Madryt Diego Lopez. Wszystko robi dzisiaj znakomicie. Ten karny musiał być podyktowany. Nie ma tutaj żadnych wątpliwości.
Kto podejdzie, czy Xabi Prieto?
Xabi Prieto, ten, który potrafi strzelać gole Realowi Madryt.
Tak. Nie wierzy swemu nieszczęściu Sami Khedira, no ale decyzja sędziego nie budzi żadnych wątpliwości. No i co teraz e, wyniknie z tego pojedynku Xabi Prieto kontra Diego Lopez?
Xabi Prieto, gol! Diego Lopez we właściwy ruch się tutaj rzucał bramkarz Realu Madryt, ale piłki nie sięgnął, była uderzona precyzyjnie i wcale nie tak słabo.
Ten strzał właśnie potwierdza, że nie ma karnych dobrze obronionych, są tylko źle strzelone. Zrobił wszystko Diego Lopez, by obronić te uderzenie, ale Xabi Prieto kopnął piłkę zbyt precyzyjnie. Nadzieja, nadzieja, która pewnie już umarła w sercach co niektórych kibiców Sociedad, znów w nie wstępuje.
Wszystko co najlepsze w tym meczu nadal przed nami.
Ciekawe, czy to samo powiemy w osiemdziesiątej piątej minucie.
O, ale wiesz co, zróbmy test, umówmy się na osiemdziesiątą piątą, na taki checkpoint.